Dzisiejsze wydarzenie no, było wydarzeniem jak najbardziej radosnym, związanym z tym, że pan profesor skończył dziewięćdziesiąt lat. Wyjątkowość tego wydarzenia polega na tym, że razem z panem profesorem upamiętniamy i czcimy to, co udało mu się zrobić przez całe życie, a ten dorobek jest rzeczywiście imponujący. Właściwie on sam w sobie jest instytucją.
Mnie dużo rzeczy interesowało, także no, no, między innymi demografia. Wiele takich zainteresowań pobocznych było i to wszystko chyba się złożyło na to, że w rezultacie zredagowałem tą encyklopedię Szczecina.
Mówiąc, pan profesor zajmował się mnóstwem tematyk, od średniowiecza po czasy zupełnie współczesne, słowniki, encyklopedie, redakcje publikacji regionalnych i przede wszystkim mnóstwo prac poświęconych Szczecinowi. Pan profesor ogarnia całe Pomorze i tak naprawdę dzisiaj każdy badacz, każdy student, rozpoczynając swoją karierę naukową, tak naprawdę jako zadanie domowe ma zapoznać się z pracami pana profesora Tadeusza Białeckiego, zanim rozpocznie dalsze pogłębianie tych prac.
Profesora Tadeusza Białeckiego poznałam pierwszy raz około trzydzieści lat temu, kiedy rozpoczynały się wykłady z historii średniowiecznej. Byłam wtedy studentką drugiego roku historii. Kiedy zaczynałam pracę w Instytucie wtedy Historii, pan profesor wciąż był aktywnym pracownikiem, więc przez wiele lat miałam też okazję współpracować z nim. Miałam cały czas możliwość porozmawiania, spotkania się z panem profesorem, doświadczenia tego żołnierskiego uścisku dłoni, uśmiechu, dykteryjki, błyskotliwego komentarza. Tym pan profesor zawsze ujmował i każdy kontakt z panem profesorem był no, przyjemnością.